Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony. Dawno nic nie nagrywałem. Nie było mnie przez weekend we Wrocławiu. E, dzisiaj jest wtorek. Mam wolne. No i co? Przyszła do mnie przesyłka. Jest to już czwarta przesyłka od mojego dobrego przyjaciela z Hiszpanii. Jak już niektórzy wiedzą. E, Koniko. Nie wiem, czy tutaj się zrobi zoom, ale chyba nie. Koniko, Koniko jest z Barcelony. E, zaraz zobaczycie, to jest nasza już czwarta wymiana. I nie wiem, czy tutaj, ale Koniko wysłał mi e, niespodziankę, więc zaraz zobaczymy, czy to będzie tutaj, czy to będzie w następnej przesyłce. Zaraz zobaczycie. No pewnie się już domyślacie, co to będą za karty. A, i zaraz zobaczymy, czy to tu. Tak, to będzie tu, ale pokażę wam na samym końcu. E, zaraz zobaczycie karty, za które się z nim wymieniłem. Tak, to jest tutaj. Więc na razie niech sobie to tutaj będzie w kopercie. No i karteczki. <laughs> O, ja już widzę. Karty. Jest to nasza oczywiście wymiana. E, tutaj mamy, zaraz wam pokażę, tylko nie wiem, czy to jest karta, czy naklejka. To jest akurat naklejka. Mm. Jest to Leo Messi na karcie, na naklejce świecącej, jak widzicie. O. No już widzieliście te naklejki u doktora Radiana, u mnie też, w sensie u mnie z wymiany doktor Radian otwierał saszetki. E, bardzo fajna sprawa. E, Zastanawiam się, żeby sobie kupić album. Album i kilkanaście saszetek takich. Dobra, Messi na razie niech sobie tu stoi. E, następną naklejką jest to Carvajal, Real Madryt. O, Koniko już wie, co ja zbieram, więc nie ma problemu z kartami, z naklejkami, które ma mi wysłać. Dobrze już wie. E, kolejną naklejką tutaj jest Marcelo. No, stan idealny, to chyba nie muszę mówić. Kolejną naklejką jest Leo Messi. No te naklejki są naprawdę mega. Wyglądają jak karty. No świetne. Messi. I kolejna naklejka jest to Sergio Ramos, Real Madryt. Teraz będą chyba karcioszki. Tak, są karty. Eee, tutaj mamy Luka Modric. Karta numer sześćdziesiąt dziewięć. No, trzeba by pozbierać tą edycję, bo jest naprawdę świetna. Luka Modric. Karty z tyłu wyglądają właśnie tak. Świetna sprawa. Luka Modric. Kolejny jest Kroos. Toni Kroos.
No kurde, fajne to jest, naprawdę, no nie mogę się nacieszyć. Zastanawiam się, żeby sobie pozbierać tą edycję. Tutaj mamy Superstar James Rodriguez. No oczywiście wiecie, że to jest Liga Hiszpańska. No, wyłaź. No, karta w idealnym stanie. Fajnie. Hehe. Kolejny Superstar, no bo tu już nie będę chyba tyłu pokazywał. Jest to Superstar Gareth Bale. Mamy Bale'a. O, stojaczki na Cards Planet są, możecie sobie kupić. Ja sobie zakupiłem, więc fajnie. Przydadzą się. No i kolejny Superstar Cristiano Ronaldo. Teraz jest właśnie niezła pompa z tego jego krzyku. Powstają naprawdę <laughs> świetne piosenki. Wczoraj widziałem fajną przeróbkę. No niezła polewka. E, kolejny Superstar Neymar. Bardzo fajnie wyglądają te karty, naprawdę. Jest i Neymar. Pewnie się dziwicie, kurde, fan Realu Madryt, a zbiera karty z Barcelony? No ale takie karty są naprawdę mega. Tak wygląda z tyłu. Trzeba by pozbierać tą edycję, bo jest naprawdę fajna. Kolejny Leo Messi Bombers. Panini Bombers. Leo Messi, Mega Crack czternaście piętnaście. Następnie mamy Pepe. Jest i Pepe. Pepe tu jeszcze z tą swoją bujną czupryną. O, tutaj już widzę mega kartę leży. Jest mega fajna. Kolejny Pepe, Mega Crack czternaście piętnaście. Fajnie statystyki. Pepe grał już w sezonie dwa tysiące siódmym dwa tysiące ósmym do dzisiaj. O, tu nawet są gole pokazane. W sumie strzelił cztery, pięć, sześć, siedem goli. <laughs> Okej. Tak, dobrze mówię? Dobrze. No i najlepszą kartą według mnie jest tutaj karta Sergio Ramos. Edycja specjalna. Tu jest akurat po hiszpańsku. Sergio Ramos świecący. Zaraz go wyciągniemy z tego toploaderka.
Wszystko ładnie zabezpieczone. On oczywiście wyląduje u mnie w gablocie. No świetna jest. Thank you very much, Koniko. O, chcecie kodzik? <laughs> Tak wygląda z tyłu. Edycja trzynaście czternaście. No fajna, fajna jest. E, nie mam więcej ten, więc nie obraźcie się, ale zasłonimy tutaj Messiego sobie. No i teraz pokażę Wam niespodziankę, którą dostałem od Koniko. Niespodziankę, która e, mam nadzieję, jak się uda, zagości u mnie e, już niedługo. I są to saszetki z najnowszej edycji Adrenalin X L czternaście piętnaście. Dostałem od Koniko dwie saszetki w gratisie. Saszetki są zamknięte, jak widzicie. W następnym filmiku sobie otworzymy, zobaczymy, jak to wygląda. Znaczy ja już widziałem. Karty są naprawdę świetne, może coś fajnego mi się trafi. E, tutaj na widzicie jeden euro. Tak, o ile się nie mylę. <laughs> Liga Hiszpańska. E, no i czekajcie, czy to w ogóle... A, jest opisane. Do zebrania jest czterysta sześćdziesiąt osiem kart, trzysta sześćdziesiąt kart bazowych, jakaś jedna karta. No dobra, nie będę czytał, zresztą widzicie, jest czterdzieści idoli, a jedna na dwie. Sobers, czy jak ktoś tam wymawia, to są chyba saszetki u nich. E, no czekajcie, co tu jest najfajniejszego takiego? A, Balon de Oro, no to tu powinien być Cristiano Ronaldo. Invincible, czy coś takiego. No dobra, zobaczymy. Jedna na czterdzieści i to jeszcze jedna jest, no to ciekawe. Hmm. No i zobaczymy, czy tam Koniko wylosował mi szczęśliwe saszetki, więc otworzymy sobie w następnym odcinku. O, tutaj jest nawet Messi, więc zobaczymy, jak to wygląda i czy coś fajnego się trafiło. Thank you very much jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz, Koniko. No i co, to by było na tyle. Moja już czwarta wymiana. Szykuje się kolejna, więc naprawdę gość jest świetny. Bardzo fajny człowiek. Często z nim piszę sobie na Facebooku. Jakoś tam się dogadujemy. Używam tego śmiesznego tłumacza tam, bo akurat dobrze angielskiego nie znam, ale jakoś idzie się dogadać. O. No i co? Zapraszam na kolejny odcinek, gdzie otworzymy sobie Adrenalin X L dwa tysiące czternaście piętnaście. Ta edycja wyszła jakoś niedawno, chyba z dwa tygodnie temu. Koniko mi właśnie o tym pisał, że czeka na tą edycję. No i zobaczymy. Może coś fajnego mi się trafi. To by było na tyle. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się. Hej!